Co to za cukierek?
To jest tabletka. Ale smakuje jak cukierek o smaku pomarańczowym.
I takie smaki pomarańczowe przed piciem kawki będziesz dzisiaj sobie fundował? To przecież ci zaburzy...
Wolę mieć smaki picia kawy przed piciem kawki niż mówić jak astmatyk.
Mhm. Możemy zaczekać, aż sobie tam wydziumdziasz tego cuksa.
Tak ustaliliśmy, po czym wcisnąłeś nagrywaj.
Wydziumdziasz cuksa. Mm.
Ty cwaniaku.
Wydziumdziałeś do końca?
Nie, pomknąłem.
No nie, no nie musiałeś tego robić.
<laughs> Wiem, <clears throat> ale mogłem.
Mogłeś, to prawda. Mateuszu, zakładam, że coś będziemy dzisiaj parzyć, albo przynajmniej pić.
<laughs> Albo przynajmniej pić. Cóż za spoiler. Tak, nie będziemy dzisiaj parzyć. Znaczy coś co tam zaparzymy, ale nie będziemy rozmawiać o tym, co parzymy.
Nie, no będziemy. O czym będziemy rozmawiać?
O tym, czego nie parzymy. I słowo nie jest słowem klucz.
Mhm. Słowo nie jest słowem klucz.
Tak.
Będziemy parzyć nie kawę.
Nie będziemy robić nie mleko.
Nie będziemy robić nie mleko.
Nie, przecinek.
Przecinek. Będziemy robić nie mleko.
Będziemy robić nie mleko.
Czyli jakieś mleko wege, tak?
Tak jest.
Z czego?
A zrobię sobie z migdałków, ale to w sumie nie ma większego znaczenia. Możesz sobie zrobić z czego lubisz.
No ale pewnie one różnie smakują i pewnie mają różne właściwości też. Jedne są zdrowsze, drugie mniej. Sojowe chyba na przykład troszkę odchodzi, nie?
No tak, no ale to tam inna rozkmina. Ja mówię o tym, że możesz użyć orzechów na przykład laskowych, albo migdałów, albo nie wiem, nerkowców.
Mhm.
Co tam lubisz?
No ale to będzie inaczej smakowało, tak? Czyli to jest kwestia preferencji po prostu.
No tak, tak, tak. No jasne. I smakowych, i smakowych, no. <laughs>
Okej.
No, ale robi się tak samo, robi się strasznie prosto. Strasznie prosto i nie robienie tego to jest po prostu złe. Bo te kartonowe dobre niemleka kosztują mega dużo i różne rzeczy mają w składzie, raz lepiej, raz gorzej. Ale co dla mnie jest najważniejsze, one mają bardzo krótki termin przydatności, jak już to otworzysz. To tam jest 48 godzin z reguły i to z reguły jest prawda. <laughs> To nie tak, że jest napisane, a życie swoje. Tylko one naprawdę się dosyć szybko psują. Natomiast piękne jest to, że jak sobie robisz sam, to możesz sobie zrobić tyle, ile potrzebujesz.
To prawda.
Malutko możesz sobie zrobić, możesz sobie przygotować prepy, a prepy mogą stać dłużej.
Bo z naszych doświadczeń wynika, że nawet i ty...
Czekaj, prepy, czyli coś przed...
Wstępne przygotowanie, tak jest, czyli moczące się w wodzie migdały.
Mhm. I to może stać długo?
No, z 5 dni to spokojnie.
To się nie zepsuje? O, okej.
No, i sobie tak, wiesz, robisz na zapas w lodówce, sobie to stoi. <clears throat> I dopóki tego nie zmielisz, nie przeprocesujesz, to nic się temu nie dzieje. A kiedy potrzebujesz, to to jest naprawdę chwila, moment i masz gotowe.
I tą chwilę, moment zaraz pokażesz?
Tak, i to będzie krótki odcinek dzięki temu, bo to jest chwila, moment.
Idziemy?
To jest moment, kiedy mówisz nie obiecuj. <laughs> Ja już jestem tak nakręcony tymi naszymi kręceniami, że jak zawsze tu idę stamtąd, to ja słyszę tą muzyczkę w głowie.
No ja też.
No.
Nawet idę w tempie tej muzyczki.
A bo ona jest w głowie tak naprawdę.
A.
Dobra, tu są prepy.
To?
No.
Czyli migdały moczące się... No dobra, ale ile one się moczyły tak już?
Zalałem sobie to wczoraj na wieczór.
A to?
A to była przedwczoraj albo 2 dni temu, już nie pamiętam.
To się takie mleczne robi coraz bardziej. Nie wiem, czy to widać, ale to jest bardziej mleczne niż to.
Ale nadal nie fermentuje. Ale jak sobie powąchasz, to nie fermentuje. Woda.
No czekaj, powącham. No nie, jest okej.
Co najwyżej jakiś aromat delikatny mojej lodówki.
Oj tam.
No i cóż, no to wystarczy zmiksować, doprawić i używać.
No to zrobimy to teraz?
No. Pytam, czy jesteś gotowy.
No jestem gotowy, czyli co, wsypuję migdały, zalewam wodą.
Jesteś gotowy, no to...
Muszę to robić z tą wodą na jak długo co najmniej?
Chodzi o to, żeby migdały namokły. Im bardziej będą miękkie, to łatwiej się zmielą i łatwiej oddadzą te wszystkie swoje smaczki i tłuszcze, nie?
Czyli co najmniej ile?
Kurde, nie wiem. Nie sprawdziłem tego. <laughs> Z reguły to po prostu...
Jak to nie sprawdziłeś tego?
No tak.
Nie nastawiłeś 15 butelek z migdałami i nie sprawdzałeś co godzinę, bo to bym się podejrzewał o takie coś.
Nie, jeśli chodzi o fazę testów, to tu bardziej jestem skupiony na owsie, ale to o tym za chwilę. Co jest ważne, 10% stanowią migdały. 10% tej wody.
Okej.
Czyli to jest na pół litra, czyli mamy 50 gramów migdałów do pół litra wody, nie?
Mhm.
Lubię półlitrówki, no bo sobie mogę zblendować na raz.
No jakbym po prostu wsypał od razu migdały z paczki i zalał to wodą w tej proporcji, to też zblenduje?
To pewnie też by się zrobiło, tylko trzeba by dłużej mielić, blendować. Natomiast cały ten przepis powstawał tak naprawdę pod wyciskarkę wolnoobrotową i to jest super sprzęt ku temu.
Mhm.
No i tam bym nie ryzykował z takim suchym migdałem.
No tak.
Natomiast do wyciskarki wolnoobrotowej po prostu to wrzucasz, tam się bzz, bzz, bzz wyciska jak sok, tylko to nie jest sok. No i masz gotowe niemleko.
Dobra, czyli taki dzień wcześniej to jest bezpiecznie już, tak?
A nawet noc wcześniej, nie cały dzień.
Dobra. Czyli wieczorem mogę sobie zalać i rano mogę sobie zmielić.
Nawet te 8 godzin, tak. Dokładnie tak i to jest super, super moment. No i teraz będzie głośno.
No dobra, chwilę to się robi jednak. A to się moczyło, mówisz, od wczoraj.
Tak, to się moczyło od wczoraj, ale to też słaby blender, nie? Bez przesady. Zwykły mały domowy blenderek. No nie przygotowałem się.
Dobrze, że powiedziałeś to pokazując dokładnie markę blendera do kamery.
To ty pokazałeś.
Nie, ja to tylko nagrywam.
<laughs> A ja tylko wyciągałem blender. Dobra, w każdym razie, no to jest w zasadzie tyle, nie? Teraz trzeba to odcedzić i ja sobie to doprawiam.
Doprawiasz?
Doprawiam, tak, no bo sobie jak robiłem testy smakowe, nalałem zwykłego mleka i nalałem to i sobie tak sprawdzałem
A, żeby się zbliżyć do smaku.
i prawdziwe mleko jest o wiele bardziej słone.
Słone?
Słone, tak. Sól jest kluczem.
Czekaj, mogę spróbować w takim razie, jak to smakuje, skoro mleko jest bardziej...
A to ci przecedzę jeszcze, dobra? Zanim będę doprawiał, to sobie to odcedzimy.
No jasne.
No i znowu, dzisiaj <laughs> zrobimy to we French Pressie, chociaż tego nie sprawdziłem.
We French pressie.
Jest dzień pod tytułem...
Zaraz, ale to w czym to robisz normalnie?
Normalnie odcedzam to sobie takim siteczkiem do herbaty. Takim stałym filtrem do herbaty. Takim sitkiem, ale nie gęstym sitkiem, ale nie rzadkim sitkiem. No bo papierowe filtry do V60...
Mielenie średnie.
Tak, nie średni. Papierowe filtry się zapychają i to przesączanie się tego niemleka trwa bardzo, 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 bardzo długo.
Mhm.
I tracisz też te tłuszczyki, nie? No bo to zostaje na papierze. Jak weźmiesz zbyt luźne, takie zwykłe, duże sitko kuchenne, no to za dużo przejdzie ci tych wiórków.
Mhm.
I to też nie jest fajne, no bo wtedy jak pijesz to... Znaczy to może być fajne, możesz to lubić nawet, no bo to ci daje takie delikatne, kraftowe wręcz kawałeczki migdałka.
No ale mleko od krowy nie ma czegoś takiego, nie?
Ale mleko od krowy czegoś takiego nie ma, więc pewnie tego nie chcesz. Dobra, może... A, dobra, może wycisnę. Bo się boję, że jak za mocno nacisnę, to za dużo przefiltruję, ale może nie.
Mhm.
<clears throat> No i więc sobie używam takiego sitka po prostu o takich oczkach, że do herbaty to jest super, bo ta herbata wtedy nie ma w środku żadnych kawałków liścia, a jednocześnie też właśnie nie za długo to trwa.
No ale to zaczekaj, bo z tą gęstością sitka to ja na przykład bym nie wiedział, jakie to ma być po tym, co mówisz. Takie jak we French Pressie jest ok, czy to jest za grube, czy za drobne?
Z tego, co widzę, jest idealne.
Ok, czyli można to robić we French Pressie.
Właśnie widzę, że można, no.
No to świetnie.
Nie robiłem tak do tej pory, ale widzę, że można. Kolejne fantastyczne użycie French Pressu.
Bardzo powoli to robisz.
Trochę to idzie coraz ciężej, a trochę nie chcę...
Aha, to się zapycha jednak, nie?
Tak, ale to dobrze, bo my chcemy oddzielić, nie?
No tak. No tak.
A trochę nie chcę przycisnąć za mocno, żeby nie poleciało bokiem, nie? No bo jak przycisnę bo ten, to się sprężynka nagnie.
Mhm. I jak to teraz odfiltrujesz, to wtedy jest etap doprawiania, tak?
Tak.
Cukier i sól. I nic więcej. Czy jakieś jeszcze rzeczy tam można wsypać?
Nie, generalnie cukier i sól. I to też nie musi być cukier. To może być cukier, a to może być coś innego, fajnego. Najczęściej używałem syropu z agawy.
Okej. No właśnie miałem pytać, czy jakieś syropy albo inne słodzące substancje nie działają fajnie.
No tak, wszystko co lubisz.
Wszystko, co lubię, ale czy to znaczy, że jak chcę sobie zrobić na przykład taką mleczną, zimową kawkę, to mogę sobie tu na przykład wrzucić jakieś jeszcze korzenne akcenty, czy to już jest zły pomysł, bo na przykład się to nie będzie chciało pienić potem albo coś?
Powinno się spieniać tak samo. Pytanie, z czym będziesz spieniać? Proszę bardzo.
<laughs> We French Pressie.
<laughs> Dobra, trochę sobie zrobiłem pod górkę, bo nie wlałem wszystkiego, więc teraz nie wiem, ile mam doprawić. Tu jest dla ciebie niedoprawione.
Mhm. To mam spróbować, tak?
Tak, no. Ja zacznę od cukru.
Okej. To jest dobry punkt wyjścia, ale faktycznie doprawienie.
No właśnie, no. Generalnie na pół litra powinienem wziąć 10 gramów cukru, ale tu nie mam pół litra, tu mam raczej 250, czyli wezmę sobie 5 gramów cukru.
Mhm.
A i w ogóle mam cukier, więc możesz w końcu zobaczyć, jakie to jest mielenie średnie.
Mielenie średnie. Pokaż mielenie średnie.
<laughs> Nie wiem, czy widać pojedyncze ziarenka.
Nie musi być widać pojedynczych. Jak mielisz, to też nie patrzysz na pojedyncze. Spoko. Wiemy w końcu, co to jest mielenie średnie według Mateusza Dąbka.
Zwykły cukier.
Dobra, bo ja już zapomniałem, co tu się dzieje. 5 gram cukru na 250 tego niemleka.
Tak, no. Zakładam, że to jest 250, bo ta butelka ma pół litra.
No. Okej.
A cały prep był z pół litra, ale trochę mi tam zostało, bo nie chciałem wylewać więcej do French Pressa, bo i wszystko tak jest.
No wiem.
Jak moja babcia robiła przepisy, to wszystko było po uważaniu.
I dzisiaj też będzie po uważaniu. Dlatego robię to skrupulatnie na wadze.
A soli się daje dużo?
Pół grama na pół litra, czyli tu będzie jeszcze trudniejsze.
To bardzo mało.
Bo teraz muszę dać 0,2 grama. Czy ta waga to zauważy? A, zauważy, dobrze. O, chyba się udało. Najwyżej sobie dosolimy, bo bardzo łatwo jest przesadzić.
Mhm.
To się nie uda.
A no trzeba zamieszać, nie?
Tak, no trzeba zamieszać.
I to już będzie gotowe?
W zasadzie tak, no.
Mogę tego spróbować, jak zamieszasz?
Taki jest plan. Tak chciałeś.
I co potem się będzie działo?
I potem możemy sobie zrobić kawę z mlekiem.
Z niemlekiem.
Znaczy z niemlekiem.
Okej.
Kawę z niemlekiem migdałowym.
Takie cappuccinko jakieś, tak?
Tak, no.
No właśnie jak ze spienianiem tego, bo to jest...
Właśnie działa, normalnie działa, wszystko działa i to jest wspaniałe.
Tak?
No i właśnie tutaj jest ta moja dygresja do owsa.
Ale jak...
Trwają cały czas testy z owsem, ponieważ mleko z owsa się robi dokładnie tak samo i też jest smaczne i też się robi mega prosto, tylko jeszcze mi się nie spienia, więc... <laughs>
<laughs> Jeszcze mi się nie spienia.
Tak, no cały czas tam próbuję znaleźć jedną małą różnicę pomiędzy owsem a migdałem, co powoduje, że tam czegoś brakuje. Co tam trzeba dodać, żeby się też fajnie spieniało, żeby można było tym pracować.
Mhm.
Natomiast to się spienia normalnie, czy to na gastromaszynie, czy to we French pressie też się spienia normalnie.
Ale normalnie, to znaczy na tyle normalnie, żebyś namalował tym rozetę na przykład?
Wczoraj to zrobiłem.
Okej. Okej. A zrobisz to dzisiaj?
To się okaże. <laughs>
Okej. No nie wiem, to chyba już jest zamiąchane, nie? Pokaż, jak to smakuje.
Może być zamiąchane, a teraz sobie przypomniałem, że teraz może nam tego braknąć na dwie kawki, wiesz?
No to znaczy, nie wiem, się podzielimy jedną kawką. Wow!
Robi, nie?
No, a to faktycznie teraz smakuje super. Znaczy nie smakuje oczywiście jak mleko, ale jest bardzo blisko.
Jak nie mleko, z migdałem. Tak, no. Znaczy, no czuję, że to jest z migdałów, jasne.
Znaczy ma w sobie to z mleka, czego się nie spodziewałem, że mogę to mieć z migdałów.
Tak.
Bardzo dobra.
Dobrze.
Dobra, no to pienimy.
To ja sobie szybciutko zrobię jakiegoś szocika, żebyśmy mieli co zalać.
Oczywiście w domu zrobiłbyś tego szocika w Aeropressie, a nie mleko spieniłbyś we French pressie.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak, ale żeby pokazać, że to jest full profesjonalny produkt, to zrobimy full profesjonalne espresso na full profesjonalnej maszynie.
Okej.
Bo to naprawdę nie ustępuje tym najdroższym niemlekom.
A jakby chcieć tego robić dużo, to w sumie też się da, nie? W sensie w gastro na przykład, jakby ktoś chciał sobie sam robić takie niemleko.
No. No tak, no to jest właśnie kwestia tej...
Zalania dużej ilości migdałów dużą ilością wody i posiadanie dobrego blendera, tudzież wyciskarki.
Tak, albo przygotowania sobie dużej ilości prepów na te wrzuty do wyciskarki wolnoobrotowej.
Mhm.
Ileż to tam potrwa?
Mhm.
7 minut?
Spoko.
Pyk.
A liczyłeś w ogóle finansowo, jak to wychodzi? Bo migdały nie są tanie mimo wszystko.
Migdały nie są tanie, więc i to jest najdroższy koszt, ale to wszystko zależy od tego właśnie, na ile znajdziesz tanie migdały i tyle kosztuje twoje niemleko. Więc jeśli kupisz migdały za 50 zł za kilo,
Nie no, pytam, ile muszę kupić migdałów, żeby mieć, nie wiem, pół litra, dajmy na to. Ile tam wchodzi?
jeśli kupisz... Nie no, teraz kupiłem kilo, nie? Jeśli kupisz 50 zł za kilo migdały, no to... No to litr twojego mleka kosztuje 5 zł, nie?
Mhm, okej. No dobra, pieni się rzeczywiście.
Trochę tam odpłynęło, balonik, nie jest to rozeta, pierwsze spienienie.
Nie, nie jest to rozeta. Ty, no ale wygląda to super.
No i smakuje.
A tu jeszcze wystarczy na to drugie ostatecznie?
A powinno się udać, wiesz?
No zrób tą rozetę, może się uda.
Idź ty rozetą. Nie uda się.
Nie uda się.
Mogę ci zrobić bałwanka, nie tulipanka.
No dobrze, może być bałwanek.
Troszkę za słabo sobie spieniłem, co widać. No ale smakuje, no.
Mogę?
No.
A ty też próbujesz? O. Bardzo dobre.
Wspaniałe.
Bardzo dobre. Ej, naprawdę.
Pyszne, nie?
Znaczy naprawdę, nie żebym się tego nie spodziewał, ale no nie, jest super.
<laughs> No, full pro.
Właściwie nie jestem... Okej, no czuć, że to nie jest mleko, mleko, ale gdyby mi ktoś nie powiedział,
Troszkę inaczej grają kwaski, nie?
to nie wiem, czy bym pomyślał, że o, to na pewno nie jest mleko.
Ale to jest tak dobre, że to można lubić równolegle.
Mhm, to prawda.
To nie jest dobre jak na niemleko, tylko to jest po prostu dobre.
Tak, to jest właśnie po prostu tak.
Inna kategoria smacznego napoju.
Masz rację, no. Ej, super. Ja w ogóle nie piję kawy z mlekiem, ani z niemlekiem. To w ogóle chyba nie wiem, czy to nie jest pierwsza moja kawa z niemlekiem w życiu.
Dobrze, masz dużo porównania.
Możliwe. <laughs> No.
Ciasteczko?
Ciasteczko do kawy?
Migdałowe, no. Bo to jest z tych migdałów.
Jak to? Aha, z tego, co ci zostało odfiltrowane?
Tak. Znaczy, no nie tylko, nie?
Ja czekaj.
Ale to jest tam dodane. Po prostu zero waste. Ta pulpa migdałowa, która zostaje, została tutaj wkręcona do ciasteczka.
Okej. Mhm. Okej.
No więc nie dość, że szybko, tanio, łatwo, to jeszcze można sobie ciastko upiec.